Hejo, dzień dobry, ho, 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 juły, kurwa.
Witam ponownie, moi drodzy. Zapraszam na kontynuację serii finałowej. Po pierwszej grupie serii finałowej prowadzi ekipa Francji i Kanady, druga jest Finlandia, trzecia Rosja, Polska na razie na miejscu piątym, ale z dużymi stratami do podium. Przed nami grupa druga serii finałowej, też na Słowenia, o która mało nie przegrała serii finałowej. Dzisiaj bez Norwegów. Po raz pierwszy w tej edycji turnieju RAW AIR Norwegii nie ma w serii finałowej i to w takich kuriozalnych, można powiedzieć, okolicznościach. Domen Prevc wyraźnie lepszy w serii finałowej. sto dwadzieścia pięć i pół metra, teraz dwieście trzydzieści cztery. Rehabilituje się za ten pierwszy lot, który o mało nie wyrzucił Słowenii z serii finałowej. Jest lepiej, a to najważniejsze, jeśli chodzi o jego występ. Teraz drużyna Czech. W ekipie czeskiej Czesmir Koziszek dwieście trzynaście i pół metra w pierwszej serii. Teraz podobny wynik potrzebny, by drużyna prowadziła. Mm, za krótko. Koziszek psuje wynik. Aj, aj, aj. sto sześćdziesiąt sześć. Noty osiemnastki. No, drużyna przegrywa z ekipą Francji i Kanady, która cały czas prowadzi. Mimo że nie oddały jeszcze swojej próby w tej grupie. Teraz Szwajcarzy. Kilian Peier dwieście szesnaście i pół metra. No, wtedy były zbyt duże, więc Szwajcarzy też nie naprawią niczego, chociaż mogą dogonić Słowenię w jakimś stopniu. No, będzie trudno, bo Domen skoczył dobrze. Kilian Peier dwieście trzydzieści osiem i pół. Noty po dziewiętnaście i pół to jest lepszy wynik od Domena Prevca, ale drużyna przegrywa ze Słowenią jeszcze jednym metrem. Punkt dwudziesty na korzyść Słowenii. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Drużyna miała czwarte miejsce po pięciu skokach. Artti Aigro sto osiemdziesiąt siedem i pół metra, no teraz nawet podobny lot da tutaj prowadzenie w tym momencie. Artti Aigro leci dalej niż w pierwszej serii, to wyraźnie dalej. Z telemarkiem, co ważne, dwieście trzydzieści trzy i pół metra. Noty siedemnaście, siedemnaście i pół. Także jest poprawa. Teraz ekipa Francji i Kanady. Prowadzenie formalnością oczywiście, no bo prowadzili po pierwszej serii, po pierwszej grupie serii finałowej. Matthew Soukup dwieście pięćdziesiąt trzy metry w pierwszej serii. To był fenomenalny lot wtedy w jego przypadku. Teraz też będzie długi lot, też pod rozmiar skoczni, brawo! dwieście czterdzieści jeden metrów. On to skocznie czuje. dwieście czterdzieści jeden metrów, noty dziewiętnastki i prowadzenie. Przewaga stu dwudziestu siedmiu punktów nad Kazachami i Estończykami. Przepaść. To jest przepaść, bo to jest przewaga jednak stu metrów ponad. Teraz drużyna Finów. Harioli dwieście czterdzieści cztery i pół. W serii finałowej będzie krócej, ale ponad dwieście, co ważne.
Odległość dwieście pięć. Noty po dziewiętnaście i pół punktu. Drugie miejsce bezpieczne póki co, ale strata do Francji i Kanady rośnie już do osiemdziesięciu punktów. Tymczasem drużyna Rosji, która może tutaj namącić. Dmitrij Wasiliew, jeśli trafi z tym lotem, może się tutaj zrobić roszada. dwieście osiem metrów. Wasiliew koryguje, koryguje, skorygował! Po prostu to jest rekord dwieście pięćdziesiąt osiem i pół metra. Fenomenalny lot, który oczywiście pozostawi swoje ślady. Dzisiaj można powiedzieć śmiało, w tym turnieju R A W A I R na każdej skoczni z tego kompleksu pobijaliśmy rekord obiektu. Jest to niesamowita historia, ale potwierdzająca, że nasza forma zwyżkuje. Mimo że na razie nie ma tej jeszcze z naszej strony, no to jednak forma nam zwyżkuje. Mamy coraz częściej sytuację, kiedy poprawiamy się. Brakuje nam stabilności, ale jeśli chodzi o poziom, potrafię czasem przyprawić o zawód głowy, bo ten poziom jest po prostu tak wysoki, że człowiek się nie połapie po prostu, jaki wynik daje naprawdę dobry wynik, dobre miejsce. Teraz Wasiliew dwieście, o, dwieście pięćdziesiąt osiem i pół metra, noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół. Wykorzystał na maksa ten lot, który mu przypadł teraz. Drużyna czterdzieści pięć punktów przed Finlandią. Proszę zobaczyć, Rosja, Klimow dwieście pięćdziesiąt jeden i pół, Wasiliew dwieście pięćdziesiąt osiem i pół. Kosmos. To jest kosmos. No i drużyna Polski pozostała. Dawid Kubacki dwieście dwadzieścia osiem i pół metra. Walczymy o utrzymanie piątej pozycji. Nie będzie łatwo, bo widzimy, co tutaj się dzieje. Dawid psuje ten wynik, ale z telemarkiem ten lot. Natomiast no, miejsce piąte utrzymujemy. dwieście i pół metra. Ucieka nam natomiast czołowa czwórka w tym momencie. Mamy bezpieczne miejsce, bo Czesi mieli wpadkę, ale zarazem nie, nie, nie stwarzamy sobie okazji do tego, by to miejsce poprawić. Dawid na pocieszenie tym razem z telemarkiem, ale tylko dwieście i pół metra. A więc Francja z Kanadą prowadzi, na miejscu drugim Rosjanie, trzecia, trzecia Finlandia, która dzisiaj będzie nas ścigać w tej klasyfikacji generalnej. Czwarte miejsce Kazachów i Estończyków, piąta Polska. Tutaj niestety Rosjanie robią swoje w tych dwóch grupach. Budują przewagę nad nami, odrabiają dużo punktów w klasyfikacji turnieju. Szóste miejsce Czechów, siódma Słowenia, ósma Szwajcaria. Przed nami grupa trzecia tej serii finałowej. Zaczyna Słowenia, a konkretnie Lovro Kos. W pierwszej serii był bohaterem Słowenii. Dał im nadzieję, no i potem udało się tę nadzieję przedłużyć. dwieście trzydzieści dziewięć metrów. Teraz będzie krótszy lot, no bo już nie było tak pięknie na progu. sto dziewięćdziesiąt dziewięć. Noty po osiemnaście i pół punktu. Teraz przed nami Czesi.
Ekipa czeska, zobaczymy. Wojciech Sztursa konkretnie. dwieście czterdzieści cztery metry. Tak było w pierwszej serii. To było coś wspaniałego wtedy w jego przypadku. Teraz też nie próżnuje. Też będzie to długi. Czesi będą atakować Polaków. Odległość dwieście czterdzieści cztery i pół. Noty siedemnastki. No zobaczymy. Ten lot rzeczywiście wybitny. W obu seriach konkretnie. Teraz Szwajcarzy walczą ze, ze Słowenią i tutaj mogą jeszcze powalczyć. Luka Egloff, szansa ogromna. dwieście metrów przekroczy i już Szwajcaria będzie przed Słowenią. dwieście dwadzieścia cztery i pół metra. Teraz kapitalnie poleciał szwajcarski zawodnik. dwieście czterdzieści trzy i pół. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście i pół punktu przed Słowenią i to z przewagą, to z przewagą no, pięćdziesięciu czterech punktów w tym momencie. Także przewaga, która nie pozostawia złudzeń. Teraz Kazachowie ze Estończykami. Luka Mendes. W pierwszej serii Luka Mendes miał ćwierć kilometra, dwieście pięćdziesiąt i pół metra. Teraz będzie krócej. I to jest wada czasem takich właśnie wyczynów. W serii finałowej tylko dwieście jedenaście. Noty dziewiętnaście, osiemnaście i pół punktu. No to powoduje, że drużyna oddali się od podium prawdopodobnie. Teraz ekipa Francji i Kanady. Mackenzie Klaus potrzebuje sto siedem metrów, by prowadzić drużyną. dwieście dwadzieścia pięć metrów miał w pierwszej serii. No teraz lot będzie dłuższy i to taki na oko. pięćdziesiąt. No mamy walkę na wyższym poziomie. Noty po dziewiętnaście i pół punktu. Rewelacja. Najpierw Soukup, teraz Mackenzie, później Roman. Wszyscy na kosmicznym poziomie. Wszyscy w granicach dwustu czterdziestu do dwustu pięćdziesięciu metrów. Jest to fenomen, można tutaj oglądać. E, drużyna finalna Haponen. dwieście dwadzieścia cztery i pół metra. Teraz Haponen walczy o każdy metr. Ten lot będzie, ale szansę utrzymać się. dwieście cztery i pół metra. Noty osiemnastki. No do tego, że nie ma, nie ma marzących, więc to walka. Kazachami jest Estończykami przewaga jest to punktowa. Także oni mogą być raczej spokojni. Przegrywają Francję i Kanadę. Akurat minus Rower. Na Rosji Michał Mak no dwieście jedenaście metrów w pierwszej, Maksimoczkin w pierwszej fazie, ale w drugiej zrobił, co do niego należało tutaj. Pocznął. No i trzydzieści metrów. Noty osiemnaście, siedemnaście i pół. Rosja umacnia się na drugim miejscu. jeden i pół punktu Finlandią. No i drużyna Polski. Oczywiście o te, by je spokojnie utrzymać. Kuba Wolny. Atak Czechów. dwieście i pół metra. Kuby w pierwszej serii teraz. Kuba się boje, robi należało.
Na piątym miejscu dwieście czterdzieści pięć metrów. Dokładnie w rozmiar skoczni. Po dziewiętnaście i pół punktu. Mamy piąte miejsce. Czy je utrzymamy w tej sytuacji? Do czwartego miejsca tracimy dwadzieścia punktów, ale do prowadzących dwieście punktów, dwieście osiemdziesiąt, jest to przepaść. Do Rosjan tracimy sto trzydzieści osiem i sześć. A więc Francja z Kanadą na prowadzeniu, która prawdopodobnie wygra zawody, no bo niewiele wskazuje na to, by to miało się zmienić. Druga drużyna Rosji, trzecie miejsce Finlandii, czwarta ekipa Kazachów i Estończyków, piąta Polska. W tym momencie szóste miejsce Czechów, siódma Szwajcaria, ósma Słowenia, która do lidera traci trzysta trzydzieści trzy i cztery dziesiąte punktu. czterysta trzydzieści trzy. Także jest to wyraźna przepaść. Została ostatnia grupa. Rozpoczynamy. No, poziom kosmiczny. Jak sobie byśmy nie, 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 nie kalkulowali, no to widzimy sami. Ekipa Jacques Mogel. dwieście dwa i pół metra fatalnie w serii finałowej. Słowenia zajmie miejsce ostatnie, no ale po fatalnym stylu. Jacques Mogel powtarza błąd z serii próbnej. Szwajcarzy mogą być spokojnie o siódme miejsce. Simon Ammann w pierwszej serii siedemnaście i pół metra, teraz dużo lepiej. Tym razem nie zawodzi drużyny tak bardzo. Odległość dwieście dwadzieścia i pół metra, noty po dziewiętnaście i pół. Drużyna nokautuje Słowenię przewagą dwieście trzydzieści jeden punktów. dwieście trzydzieści dziewięć dziesiątych. Teraz drużyna Czech, a potem Polacy. A więc Roman Koudelka, później Kamil Stoch. Koudelka dwieście szesnaście i pół metra w pierwszej serii. Teraz, teraz dłuższy lot Koudelki. dwieście trzydzieści osiem i pół. Noty trzy po dziewiętnaście i pół, jedna dziewiętnastka, jedna osiemnaście i pół. Czesi oczywiście w tym momencie na trzeciej pozycji, ale na Szwajcarią wygrali wyraźnie. Nie ma co ukrywać. Teraz drużyna Polski. Kamil Stoch. W pierwszej serii dwieście czternaście i pół. Liczymy na więcej w serii finałowej u Kamila, bo jednak ten lot dał nam dużo niedosytu. Po tej pierwszej serii w serii finałowej będzie trochę lepiej. No nie do końca lepiej, bo z upadkiem Kamil ląduje, ale dwieście trzydzieści sześć i pół metra. Jesteśmy przed Czechami o czterdzieści trzy i pół punktu. Kamil troszkę lepszy od Kuby Wolnego w, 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 w łącznym rozrachunku. Teraz Kazachowie ze Estończykami. No, drużyna, która oczywiście za chwilę obejmie prowadzenie. E, Sabirżan Muminow, dwieście trzydzieści cztery metry w pierwszej serii. Teraz Muminow, nie wiem, czy nie będzie miał krótszego lotu. Krócej ląduje. Bliżej. dwieście dziewięć, noty dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście punktów, no ale są przed nami o prawie dwadzieścia punktów. Gdyby Kamil ustał lot, drużyna być może by z nami przegrała nieznacznie.
No i teraz Finowie. Janne Ahonen. Do podium potrzebne sto dziewięćdziesiąt siedem metrów. Czy właściwie nawet nie tyle. Wystarczy im być na drugim miejscu w tym momencie, bo ekipa Francji i Kanady i tak zrobi swoje. E, Świetny lot Ahonena. dwieście trzydzieści pięć i pół, teraz dwieście trzydzieści siedem. Noty dziewiętnastki i prowadzenie. Nad Polską dzisiaj przewaga prawie dziewięćdziesięciu punktów. Teraz drużyna Rosji. Daniel Sandrejew, sto siedemdziesiąt dwa metry, by Rosja była co najmniej dzisiaj druga. dwieście czterdzieści dwa i pół miał Sandrejew w pierwszej serii. To był lot, który dał Rosjanom nadzieję, ale teraz Sandrejew ledwie sto czterdzieści trzy i pół. Rosja będzie tylko dzisiaj trzecia. Górą Finowie. Noty osiemnastki dla Sandrejewa. Także Rosja do dużo tu nas nie odrobiła tych punktów jednak. Mogła odrobić, ale Sandrejew nie wytrzymał tej, tej presji. Nie tym razem. Lot to jednak wyższa półka, no i niestety nie zawsze się udaje, tak jakby się chciało. No i została ekipa Francji i Kanady. Do zwycięstwa potrzebne sto dwadzieścia metrów. Vincent de Comsevoix. dwieście siedem i pół metra. Teraz będzie dłuższy lot, tak jak resztę kolegów. Ekipa Francji i Kanady była poza zasięgiem. Proszę zobaczyć, w ostatniej grupie Vincent de Comsevoix dwieście trzydzieści dwa metry. Niesamowita seria ekipy Kanady. Wszyscy skakali. Noty dziewiętnaście, dziewiętnaście punktu. Indywidualnie <laughs> Savoie zmieścił się w dziesiątce, na dziesiątym miejscu. A więc pierwszy Soukup, trzeci Boyd Klaus, piąty Chapuis i dziesiąty Savoie. To do, dowód na dominację Francji i Kanady. sto pięćdziesiąt punktów przed Finlandią. Niesamowity poziom tej drużyny. Druga Finlandia, trzecia Rosja. Z niedosytem oczywiście to trzecie miejsce, ale trzeba cieszyć się tym, co jest. Mogło być gorzej dla Rosjan, przecież yy, początkowo się konkurs w ogóle im nie układał po tych trzech grupach w tym konkursie. Także tak mają już trzecie miejsce jednak zajęli dzisiaj. Czwarte miejsce Kazachów i Estończyków. Piąte miejsce Polski. No o naszych to wiele dobrego nie ma niestety, no bo szesnasty Piotr Grzyła, osiemnasty Kamil Stoch, dwudziesty Kuba Wolny, dwudziesty trzeci Dawid Kubacki. Skakaliśmy w miarę równo, ale brakowało przebłysków. Przebłysk był tylko pojedynczy Kuby Wolnego w serii finałowej, kiedy musnął rozmiar skoczni. To jedyna próba, z której mogliśmy się naprawdę cieszyć. Pozostałe niestety były dalekie od ideału. Szóste miejsce Czechów, siódma Szwajcaria, no i ósma zdecydowanie najsłabsza, najsłabsza Słowenia. Oto klasyfikacja generalna. Słowenia przez ten słaby występ nie poprawiła swojej lokaty, nadal jest na dziewiątej pozycji.
O, zdziwienie? Być może. Norwegia utrzymuje przewagę, ale Polska do Norwegii okroiła stronę do niespełna czterystu punktów. E, trzecia jest Rosja, ale do nas traci sto czterdzieści siedem punktów. sto czterdzieści siedem i trzy dziesiąte. E, czwarta Finlandia traci do Rosjan sto jedenaście. Tutaj wszystko jest na styku. Jeśli ktoś zdominuje zawody te ostatnie jutrzejsze finałowe, no to będą oczywiście roszady. Na razie kolejność bez zmian, ale zmniejszyły się różnice punktowe, więc tutaj wszystko jest jeszcze możliwe. Piąte miejsce Francji i Kanady. Szósta ekipa Kazachów i Estończyków, później Szwajcarzy, Czesi, no i na końcu Słowenia. Dzisiaj spadli oczywiście w klasyfikacji. Yy... Czesi, czy spadli, czy nie spadli? Mnie tylko to ciekawi. Ale chyba nie spadli, bo Szwajcarzy byli dzisiaj też słabi. Więc tutaj kolejność pozostała mniej więcej bez zmian. Kazachowie z Estończykami umacniają się na szóstym miejscu. Raczej tego miejsca nie poprawi, że Francja i Kanada zanotuje fatalny występ, ale na to się też nie zanosi. Francja z Kanadą, nokautując się rywali, umocniła się z kolei na tym piątym miejscu i otwiera sobie szansę na miejsce czwarte. Kosztem którejś z ekip, jeśli zanotuje brak serii finałowej. Wtedy rzeczywiście droga będzie otwarta. Jutro finał turnieju, w tym finale Vikersund po raz ostatni. Mamuci obiekt z dwa tysiące osiemnastego roku, rozmiar skoczni dwieście czterdzieści metrów. Rekord tej skoczni nas interesuje szczególnie. Ano rekord tej skoczni, kochani, wynosi dwieście dwadzieścia osiem. Także nie jest to łatwa skocznia. Do zobaczenia w następnych naszych zawodach. Psst.